Cześć, dzień dobry, witam serdecznie. Jakie niespodzianki szykuje dla Ciebie Wszechświat? I do wyboru będą trzy karty, wybierz sobie. Jakie niespodzianki? Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Czekajcie. Wymienimy tylko świeczkę, zgasła. A Wy sobie w tym czasie wybierzcie. Ok. Wybrane, prawda? Jedyneczka. Jakie niespodzianki szykuje Wszechświat dla jedyneczek? Jakie niespodzianki? Fajne niespodzianki. Fajne. Jakieś tutaj idą do Ciebie zmiany wynikające od Ciebie. Tak? Bo Ty poczujesz taką potrzebę, nie chcę odwracać się za siebie, nie chcę patrzeć w przeszłość, patrzę przyszłościowo, zmieniam schemat działania, podejmuję decyzje, wyswobadzam się z ograniczeń, odchodzę od miejsc, od osób, które mi utrudniały, które mnie ograniczały. Czuję w tym wszystkim przypływ energii, czuję się radośnie, rozwiązuję problemy, wybaczam sobie, wybaczam innym, jeżeli poczuję tą gotowość, uzdrawiam relacje samemu, samej ze sobą albo konkretnie z kimś, rozwiązują się problemy i patrzę na swoje życie inaczej. Tutaj coś w aspekcie prawnym, urzędowym może się domykać, może się wyjaśniać. Tutaj również jakaś sytuacja karmiczna, nazwałabym, też może się wyjaśniać, a ogólnie Wszechświat tutaj szykuje Tobie niespodziankę w postaci piękna. Tak? Będziesz wkraczał w szerszy krąg w spirali życia. I tutaj jest jakiś początek czegoś nowego, jakaś zmiana. I dzięki temu takie oddzielenie się od tego, co stare.
Ja bym tu powiedziała jeszcze, patrząc na tą kartę tego anioła, że czasami trudno jest porzucić stare wzorce zachowania i zmienić dotychczasowe poglądy, tak? Ale losując anioła białego promienia, tak jakby wybierając to, ten anioł będzie Ciebie uwalniać, będzie wskazywać drogę powrotu do Twojej pierwotnej niewinności i czystości. Dzięki temu Ty będziesz tworzyć fundament pod przyszłe zdarzenia i zaczniesz odkrywać swój sens życia. Nawet jeśli Twoje otoczenie sklasyfikuje to jako irracjonalne, uwolnisz się od presji, wyobrażeń narzucanych Ci przez innych ludzi, pokochasz swoje życie, możesz tańczyć, malować, śpiewać, pisać na różne sposoby, będziesz oddawać się pięknu życia, będziesz rozwijać talenty, którymi zostałeś obdarzony, bo one zostały Ci dane, abyś mógł je przeżyć. I takie przesłanie, przeczytam Tobie od tego anioła, brzmi: przeżyj śmierć za życia, zanim umrzesz śmiercią fizyczną. Oddaj się odnowieniu, przemianie, poszerzaj swoją świadomość. I ja tego Tobie życzę. Pozdrawiam. Dwójeczka. Dwójeczka wybrała Elohimy, Herkules, Amazonę. Dobrze. No to patrzymy, co tutaj. Jaką niespodziankę szykuje Ci Wszechświat? Czekajcie, bo mi się to odwróciło. Dobra. Możesz otrzymać jakąś fajną wiadomość. Możesz zostać gdzieś, możesz zostać zaproszony czy zaproszona, tak? Karty tu pokazują, że tą niespodzianką od Wszechświata jest odbudowanie swojej energii u Ciebie. Mam wrażenie, że zauważysz, dostrzeżesz, co Ciebie ogranicza, co odbiera Ci energię, co wpędza Ciebie w poczucie deficytów, poczucie właśnie tego braku, tak? Bardzo mocno zweryfikujesz swoje otoczenie i zaczniesz działać. Nie będziesz osobą, która być może pozwalała sobie na bierność. Tutaj te karty mówią, zaczynasz przejmować tą inicjatywę, zaczynasz działać, zaczynasz tworzyć, ale zaczynasz najpierw od tej podstawy, czyli patrzysz, kim się otaczasz, czym się otaczasz, w jakim miejscu jesteś, czy to miejsce Ciebie nie ogranicza i ruszasz naprzód. Niespodzianką od Wszechświata będzie dla Ciebie Taka moc nieskończoności. Odkryjesz w sobie tą siłę, tą odwagę do działania. Z jednej strony jest w pewnej części Ciebie jest ta potulna duszyczka, ale jest też ta niecierpliwa, ta drapieżna duszyczka. I tutaj zaczniesz to łączyć, tak? Kiedy trzeba, będzie ta potulność, kiedy trzeba, będzie ta walka. I to jest dobre. Wiesz jeszcze, jaką niespodzianką obdarowuje Ciebie Wszechświat? Mam wrażenie, że poczujesz się energetycznie lepiej, że odblokujesz tu jakieś blokady. Zrobisz sobie jakiś rytuał oczyszczający, oczyścisz swoją energię. Karty też mówią, że nie będziesz już dawać się wykorzystywać, bo u Ciebie może być ten problem, że zawsze jesteś osobą potulną, spuścisz głowę, przytakniesz, tak, dobrze i robisz tak, jak inni każą, czy tak, jak inni wymagają, bo boisz się sprzeciwić. Tego już nie będzie. Będziesz znać swój cel, będziesz znać swoje pragnienia i będziesz bardzo nad sobą pracować. Niespodzianką u Ciebie również może być też to, że poczujesz się nie tylko lepiej fizycznie, ale też psychicznie, emocjonalnie. To jest taka mocna energia potęgi i te Elohimy, Herkules, Amazon, one Ciebie wzywają, żeby stare wzorce w sposobie odczuwania, myślenia, funkcjonowania, żeby je usuwać, tak? Bo to utrudnia przepływ energii, to utrudnia w ogóle takie działanie, tak? Tu chodzi o zmianę sposobu myślenia i u Ciebie będzie ta zmiana sposobu myślenia. I myślę tutaj, że ten wszechświat wysyła Ci coś takiego w postaci niespodzianki, że Ty w tym momencie staniesz przed taką decyzją, czy chcesz trzymać się starego znanego, czy odważysz się na krok w nowe nieznane. I w głębi duszy może być coś takiego, że będziesz czuć, kiedy właśnie powinieneś zrobić właściwy krok we właściwym kierunku, ale pytanie Ci będzie się nasuwać do głowy, czy ten ów krok, który wykonasz w rzeczywistości, będzie miał aprobatę ze strony otoczenia i czy faktycznie wyjdziesz spoza tych ogólnych przyjętych norm. I tutaj takie myśli będą Ci się nasuwać do głowy, ale w pewnym momencie Ty sobie to odpuścisz. Nie będziesz już na to patrzeć. Taką niespodzianką tutaj u Ciebie może być zmiana miejsca zamieszkania. To może być coś związanego z rozstaniem, ze zmianą zawodu, z podróżą. Tu wszystkie zmiany mogą być, różne zmiany mogą być, bo to jest czytanie kolektywne, tak?
I myślę, że tutaj nie na marne wylosowałaś dwójeczko Herkulesa i Amazonę, bo one mają Ci pomóc przemóc się i wykonać ten ów krok, bo on służy wyższemu celowi. Tak? I takie przesłanie dla Ciebie brzmi od nich. Tylko najlepsi uczniowie otrzymują najtrudniejsze zadania. Ja z tym akcentem Was zostawię. Pozdrawiam. I trójeczka, wybór trójeczki, anioły światła. Jaką niespodziankę szykuje dla Ciebie Wszechświat, trójeczko? Mocne zmiany, mocne zmiany, ale to są dobre zmiany. Ja bym tu powiedziała, że Wszechświat szykuje Ci trochę bólu, ale ten ból będzie wyzwalający, oczyszczający. Tak. Będzie wyjaśnienie jakiejś sytuacji, będzie potrzeba skonfrontowania się z kimś, z jakimś problemem. Coś tu się zburzy, coś tu się zakończy, coś tu się zniszczy, bo tak ma być, bo to ma Ci przynieść uleczenie Twojego serca, uzdrowienie i dużą zmianę w życiu. Wszechświat szykuje Ci niełatwą sytuację. Ja mam wrażenie, patrząc na ten układ kart, to jest tylko moja subiektywna ocena rozkładu, że wiele razy było Ci proponowane, trójeczko, zmień coś w życiu, pozwól na zmiany, odejdź, zakończ, uwolnij się, zburz to, wybuduj na nowym fundamencie. Nie wysłuchiwałaś, trójeczko, tego, co było Ci przekazywane w postaci znaków, podpowiedzi, wskazówek, czegokolwiek, może w jakichś czytaniach, w innych rozkładach było o tym mówione, u mnie czy u kogoś innego. Nie słuchałaś tego i w końcu los, wszechświat zadecydował, dalej tak być nie może, za bardzo cierpisz, musi coś się całkowicie zburzyć. I na ten moment może się Tobie wydawać, albo już jesteś na tym etapie, albo za chwilę będziesz, że to jest katastrofa totalna życiowa. Może tu chodzi o utratę pracy, o utratę relacji, o rozstanie bolesne. Może tu wyjdą jakieś krzywdy na jaw, jakieś żale, jakaś zdrada, cokolwiek. Zdrada przyjaciela, zdrada kolegi, zdrada współpracownika, zdrada partnera czy partnerki.
I to jest katarzis życiowe, ale to musi być po coś, bo ty musisz to w końcu zobaczyć, w jakiś sposób postarać się uporządkować, pozbierać po tym, być może przepracować, jeżeli da radę, i otworzyć się na nowe. Na starym fundamencie nie wybudujesz, bo on jest tak zniszczony, on jest tak popękany. Zobacz, jak te serce tutaj jest cierpiące, tak? No zobacz, widzisz? Zobacz, jak ty z bólu krzyczysz. A mimo wszystko starasz się i mówisz, udajesz, nic się nie stało. Nie. Nie da rady tak dłużej. Dlatego Wszechświat szykuje Ci taką katarzis życiową w jakimś aspekcie, ale to będzie wyzwalające, to będzie uwalniające, oczyszczające, to przyniesie Ci dużą zmianę. A w ogóle to te anioły światła, one niosą taką iskierkę. One są kochającymi pomocnikami w życiu codziennym, tak? Dobrze, poszukam tutaj tylko chwileczkę tego przesłania od nich. One cierpliwie czekają na Twoje zaproszenie, więc zaproś je do współpracy, do pomocy. One szanują naszą wolną wolę. Jeżeli ktoś tego nie robi, to nie przyjdą, tak? Okaż też cierpliwość, jeżeli nie odczujesz natychmiast ich pomocy, jeżeli o to poprosisz. Ale przede wszystkim tutaj jest napisane, pomimo że sytuacja, w której się znajdujesz, nie jest dla Ciebie sprzyjająca, dzięki współpracy z aniołami uda Ci się zachować w niej spokój i pogodę ducha. Twoim zadaniem jest podjęcie koniecznych kroków. Zobaczcie, jak to się ładnie połączyło z tym rozkładem z kart. No i znalazłam przesłanie od tych aniołków. Siła aniołów przepływa przez Ciebie. Wraz z nią czujesz ich świętą obecność. Możesz być pewien anielskiego przewodnictwa. Zaproś ich do swojego życia i dzięki nim będziesz mógł, mogła w jasny, ukierunkowany sposób działać. To tyle. Pozdrawiam Was serdecznie.